Hej, witajcie na moim odcinku. Dziś przychodzę do Was z odcinkiem, w którym omówimy sobie pewną sprawę. Ponieważ właśnie nieraz dostaję takie coś, takie komentarze lub po prostu napisane od innych osób, że naucz się orto. I po prostu, no nie wiem, mi to sprawia przykrość, nie wiem dlaczego. Dlatego chciałam to z Wami po prostu wyjaśnić, jak to się dzieje, bo powiem Wam szczerze, ja naprawdę, naprawdę, naprawdę dobrze umiem orto. Chodzę już do tej klasy, w której no na pewno umiem te orto. Ale to nie tak, że nie chce mi się tego pisać, tylko to jest w ogóle skomplikowane w inny sposób. Nie, że mi się nie chce tego pisać, bo ja bym pisała dobrze, ale właśnie Wam powiem, dlaczego tak jest. Dlaczego właśnie nieraz zdarzają mi się takie rzeczy jak no po prostu no takie kulfony, jakby to powiedzieć. Moi drodzy, kulfony na GH Live to jest jedna właśnie sprawa. Moi drodzy, gdy wejdziemy sobie w zakładkę Studio, znaczy jak ogólnie jesteśmy tam, gdzie jesteśmy i wejdziemy sobie w to możemy sobie coś napisać. I zobaczcie, jeżeli piszę sobie nie wiem, hamulec, albo czekaj, jakieś zdanie. Yo, napiszmy sobie yo. Jak piszę yo, o, to yo mi w ogóle jakby nie robi. I potem ja robię tak i wychodzi i same. Potem piszę tak i potem ci biorę i gada jest, wychodzi. I właśnie dlatego, moi drodzy, trzeba to uszanować. A poza tym, jakby były jakieś, na przykład, jakbym napisała i o, ja, to nie, czy, to właśnie proszę nie piszcie, że nie umiem takim zdanie orta, bo właśnie mówię, nie mogę pisać o. I próbuję napisać ja, jak już próbuję, no jakby to napisać, ja i wtedy wychodzi ja. I dlatego te zdania są takie niewyraźne. Nieraz też jest tak, że jak piszę sobie gaga i potem nieraz nie ma już tak tego, bo mam te takie, się nazywa, no nie wiem, ale nieraz mam takie coś, teraz akurat tego nie mam, że jak biorę sobie gada, to nieraz u góry te cyferki, które, góry te zdania, które są, jak wysyłam to, to one się przemieniają na tata. I potem właśnie wychodzą takie jakby dziwne zdania. Tak samo jest właśnie na Blockstar Planet. I też strasznie mnie to denerwuje i naprawdę, no co no, mam tego dość zdecydowanie.
Ale moi drodzy, właśnie mówię, że nie jest to spowodowane moją winą, bo mówię, właśnie tak mi się robi z moimi cyferkami, moją klawiaturą, której nigdy nie lubiłam. A ogólnie pisać ja umiem dobrze. I nie, że nie wiem, nie umiem pisać. Bo naprawdę umiem pisać, ale jak już mówiłam, no nie jest to proste, jeżeli chodzi o to właśnie. Moi drodzy, no naprawdę nie jest to strasznie, nie powiedziałabym, że jest to proste, bo właśnie mówię, przekręcają mi się literki i nie oszukuję was, bo sami widzieliście, że pisałam o, czy co to tam było. I te literki mi się przekręciły, moi drodzy. Teraz wam się właśnie wyświetla, czy nie, znaczy teraz właśnie wam się wyświetla, jak robię sobie stylizację dla mojej Gacha Life. Nie wiem, bo jakoś tak mi się zachciało. Możecie ocenić od 1 do 10. Oczywiście, jeżeli wam się ona podoba. Więc proszę was, żebyście tak nie pisali, bo jak już mówię, umiem bardzo dobrze orto, tylko po prostu jest to właśnie, jak mówię, spowodowane tym, że tak robi. Chyba chociaż każdemu raz w życiu się przekręciła literka lub po prostu no napisał coś źle na YouTubie. A przy montażu, moi drodzy, i jakby właśnie proszę jakby nie mówić, jeżeli nie macie YouTube'a w takim wstępie, bo YouTube, powiem wam szczerze, myślałam, jak widziałam sobie jakieś Mikalo Kamnoxy, że to jest mega proste. Trzeba tylko nagrać odcinek, coś, ale to naprawdę nie jest wcale prosta sprawa, bo no zawsze coś może się stać. I dlatego jakby przy montażu, jeżeli nagram coś jeden raz, drugi raz tego nie nagram, bo na przykład włącza mi mikrofon. Już nie mam innej opcji, tylko to publikuję po prostu. No i mówię, no cóż się mówi, bo jak nagram, to mi się wtedy wyłącza mikrofon. Może nie u każdego tak jest, no ale u mnie tak jest, moi drodzy. Jak sobie publikuję coś, no wiecie, ogólnie. To mi to potem właśnie, no co no. Takim właśnie potem robi. Więc moi drodzy, myślę, że nie będziecie już takich komentarzy zarzucali mi, bo mówię, jak sobie mówię, właśnie jak mówię, nie jest to spowodowane moją winą, ale tym, że Gacha Life, no Gacha Life jakiekolwiek, no cokolwiek tutaj na tym, no działa po prostu jak działa, no i no nie mam na to co poradzić, no cóż, moi drodzy.
Nic na to po prostu, no co, no nie mam na to jakoś poradzić. Chciałabym bardzo, żeby tak nie było, bo też się sama wstydzę pisania tak na klawiaturze, szczególnie, że naprawdę jakby ja umiem pisać i to bardzo dobrze. To, no, moi drodzy, po prostu no nie wychodzi mi to z tą moją klawiaturą, ale kiedyś się na pewno przeniosę na mój drugi telefon. Może wtedy będzie lepsza tam klawiatura. Tylko na moim drugim telefonie dobrze piszę. I na moim drugim telefonie nie ma problemu z takim czymś. Ale no myślę, że każdemu raz w życiu napisał jaki, nie wiem. No nie, że zapomniał kij, tylko po prostu no wcisnął kij. Nieraz też jest tak, że po prostu wciskam kij i mi tego. A jeżeli ten, to a jeżeli no... Jak to się gada? <laughs> Kurde, jeżeli wciskam sobie... Kurde, jeżeli wciskam sobie właśnie, robię jakąś scenę, próbuję usunąć i już nie mogę usunąć, bo mam taką aplikację, która też nie da za bardzo się usunąć. I dlatego tak jest, moi drodzy. Ale moi drodzy, będę to kończyć. Możecie, jak już mówiłam, ocenić moją stylówkę. Myślę, że nie jest zła. Więc dziękuję wszystkim tutaj właśnie za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli taki właśnie Wam się spodobał, możecie zostawić, myślę, że po tym odcinku możemy zostawić sobie dziś może dwie łapeczki w górę, będzie dobrze. Erishana, oj, oj. Erishana kazała się zmienić, więc ja to zrobię i papa. O, no i chciałabym powiedzieć, że film w końcu będzie w poniedziałek, więc papa.